Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś kontynuuję temat trądziku, ale bowiem jest to jedna z najczęstszych przypadłości towarzyszących nie tylko młodym ludziom, ale i kobietom w ciąży, dojrzałym i w okresie menopauzalnym. Jak mówiłam w poprzedniej audycji, przyczyny trądziku mogą być różne. Nadmierny łojotok, bakterie, stan zapalny, wysoki poziom androgenów i estrogenów. Dlatego problem dotyczy tak szerokiego odsetka ludzi i bywa też efektem ubocznym wielu chorób. Ważne jest, jak mówiłam poprzednio, włączenie do diety na przykład kwasów tłuszczowych grupy omega trzy, witaminy A, D oraz cynku, selenu czy probiotyków. Dziś z kolei powiem, czego w diecie należy unikać i co zaostrza zmiany trądzikowe. Po pierwsze, cukier. Zdecydowanie należałoby ograniczyć cukier, słodycze, kolorowe napoje. Ich duża podaż nasila zmiany trądzikowe. Dodatkowo dieta wymaga ograniczenia czekolady i wyrobów z czekoladą lub czekoladopodobnych, ale bowiem połączenie cukru z kakao w większości pacjentów skutkuje zaostrzeniem trądziku. Warto, stosując eliminację próbną, poeksperymentować z gorzką czekoladą, gdyż bywa tak, że główną przyczyną pogorszenia trądziku jest jednak cukier. Kolejna rzecz to sól oraz ostre przyprawy, szczególnie jeżeli korzystamy z miksów, gotowych przypraw i gotowych sosów. Kolejnym mleko i produkty mleczne. Niestety badania pokazują, że spożycie produktów mlecznych zaostrza trądzik. Takie zmiany związane są przede wszystkim z wyrzutem insuliny i I G F jeden, które stymulują wydzielanie łoju. I nie wystarczy kupić produktów bezlaktozowych, bo nie o cukier tym razem tutaj chodzi, a o białko. Podobnie będzie z odżywkami białkowymi, na które również trzeba zwracać uwagę. Tłuszcze trans, jako działające prozapalnie, należy również wykluczyć i zwracać uwagę dodatkowo na barwniki, konserwanty i ulepszacze, ponieważ one również zaostrzą przebieg trądziku. Dodałabym jeszcze, że nie każda multiwitamina czy suplementacja witamin będzie nam sprzyjać. Przyjmowanie suplementów należy także skrupulatnie zaplanować. Niektóre bowiem witaminy mogą wpływać na pogorszenie zmian na skórze. Podsumowując więc jeszcze raz podpowiadam, że dieta antytrądzikowa powinna być dietą o wysokim potencjale antyzapalnym, gdyż to wpłynie na ograniczenie powstawania zmian i co najważniejsze, wpłynie pozytywnie na szybką regenerację skóry i blizn. Do tego powinna być gęsto odżywcza i wsparta kluczowymi witaminami i mikroelementami oraz kwasami grupy omega trzy, a eliminacji powinny ulec przetworzone produkty bez wartości odżywczych.